Przemierzając ostatnio czeluścia internetu, trafiłem na pewną teorię, która od razu bardzo mnie zainteresowała. Mianowicie wyświetlił mi się filmik Harry Potter Theory, czy Theory, w którym to twórcy zastanawiali się, dlaczego Voldemort wykorzystał Nagini do zabicia Severusa Snape'a zamiast użyć zaklęcia Avada kedavra. Co więcej, doszedłem do nieco innych wniosków aniżeli twórca tamtego filmu i dzisiaj chciałbym się właśnie podzielić z wami swoim wyobrażeniem na temat tego, dlaczego właśnie Voldemort tak bardzo skomplikował zabicie Snape'a. Ale na początek mam do was bardzo gorącą prośbę. Wczoraj zostało zhakowane instagramowe konto wydawnictwa Media Rodzina, wydawnictwa, któremu zawdzięczamy choćby Harry'ego Pottera i wiele, wiele innych książek. Dlatego dziś gorąco was zachęcam do tego, żebyście obserwowali nowy profil instagramowy wydawnictwa Media Rodzina. Co więcej, jeżeli do końca tego tygodnia wbijecie 10 tysięcy obserwatorów, robimy duży, wypasiony potterowski konkurs z takimi gadżetami, jakich już nigdzie nie dostaniecie. Naprawdę fajnymi rzeczami, książkami. Także dajcie czadu, zmobilizujmy się, udostępniajmy, szerujmy, oznaczajmy nowy profil wydawnictwa, żeby ta stracona praca została odzyskana, chociaż w tej formie ilości obserwatorów. Minimum 10 tysięcy do końca tygodnia i robimy wypasiony konkurs. Także trzymam za was kciuki, bo kto jak nie wy, czarodzieje i czarownice. A teraz wróćmy do tematu tego filmu, czyli dlaczego Voldemort nie zabił Severusa Snape'a za pomocą Avada Kedavry. Przypomnijmy sobie w ogóle, jak wyglądała śmierć Snape'a. Znajdujemy się we wrzeszczącej chacie, przynajmniej książkowo, filmy odstawiamy na bok, gdzie Voldemort wezwał do siebie Snape'a, do którego mówi: dlaczego ta różdżka nie chce mnie słuchać, Severusie? Mowa oczywiście o czarnej różdżce. W ciszy, jaka zapadła, Harry usłyszał cichy syk węża zwijającego się i rozwijającego w powietrzu. A może było to westchnienie Voldemorta utrzymujące się jeszcze w powietrzu. Panie, powiedział beznamiętnym tonem Snape, nie rozumiem. Przecież rzucałeś niezwykłe zaklęcia tą różdżką. Nie. Rzucałem nią zwykłe zaklęcia. Ja jestem niezwykły. Ale ta różdżka nie. Nie ujawniła mocy, której się spodziewałem. Nie czuję żadnej różnicy między nią a tą, którą nabyłem od Ollivandera wiele lat temu. Potem jeszcze podkreśla, żadnej różnicy. Dlaczego Voldemort nie czuje różnicy, tłumaczy chwilę później. Zastanawiałem się, dlaczego czarna różdżka nie chce być tym, czym być powinna. Dlaczego wbrew legendom nie działa tak, jak powinna działać w rękach prawowitego właściciela i chyba znalazłem odpowiedź. Snape milczał. Może już ją znasz, Severusie, jesteś przecież taki sprytny, byłeś mi zawsze dobrym i wiernym sługą. Żal mi tego, co musi nastąpić. Panie, Czarna różdżka nie jest mi do końca posłuszna, Severusie, bo nie jestem jej prawdziwym panem. Czarna różdżka należy do czarodzieja, który zabił jej poprzedniego właściciela. To ty zabiłeś Albusa Dumbledora. Dopóki żyjesz, Severusie, czarna różdżka nie będzie mi służyć. Po chwili dochodzimy do finału całej tej sytuacji. Czarna różdżka świsnęła w powietrzu, ale Snape'owi nic się nie stało i przez chwilę mógł pomyśleć, że został ułaskawiony. Była to jednak tylko chwila, bo wkrótce pojął, co mu grozi. Świetlista kula, w której spoczywał wąż, potoczyła się w powietrzu i Snape zdążył tylko krzyknąć, zanim kula wchłonęła jego głowę i ramiona, a Voldemort powiedział językiem wężów: Zabij! Rozległ się przeraźliwy krzyk. Harry zobaczył, jak Snape daremnie próbuje uwolnić głowę z zaczarowanej klatki, jak jego twarz staje się coraz bielsza, a czarne oczy rozszerzają się ze zgrozy, gdy wąż zatopił kły w jego karku. Po chwili kolana ugięły się pod nim i upadł na podłogę. Przykro mi, powiedział chłodno Voldemort. I to jest właśnie ten moment, w którym Voldemort zamiast użyć zaklęcia uśmiercającego Avada kedavra, wykorzystuje swojego węża Nagini do tego, żeby uśmierciła jego sługę. I można tutaj w zasadzie znaleźć dwa wytłumaczenia dla tego faktu i jedno z tych tłumaczeń zostało wykorzystane właśnie w filmie, o którym wam na początku wspominałem, a to wytłumaczenie znajdziemy w Zakonie Feniksa. Czy kojarzycie ten moment, kiedy Harry po śmierci Syriusza ściga Bellatrix, by pomścić na niej śmierć Syriusza? Właśnie wtedy po raz pierwszy w swoim życiu próbuje użyć zaklęcia niewybaczalnego, rzucając Cruciatusa na Bellatrix, która, no, po chwili mówi, kiedy okazało się, że to zaklęcie nie do końca zadziałało tak, jak powinno. Jeszcze nigdy przedtem nie użyłeś zaklęcia niewybaczalnego, tak? Zawołała, porzucając szczebioczący ton. Musisz chcieć go użyć, Potter. Musisz naprawdę chcieć zadać ból, cieszyć się z tego. Słuszny gniew nie sprawi mi bólu na długo. No właśnie, twórca tamtego filmu skłania się ku teorii, że Voldemort nie był w stanie zabić Snape'a za pomocą Avada Kedavry, ponieważ najzwyczajniej w świecie było mu go żal, ponieważ Snape'a postrzegał jako swojego najwierniejszego sługę i nie był w stanie wykrzesać w sobie tej czystej chęci do zadania mu mordu, do odebrania mu życia. Dlatego też być może Voldemort obawiał się, że rzucając Avada Kedavrę na Snape'a okaże słabość, ponieważ to zaklęcie nie zadziała. Poniekąd może to i być prawda, jednak ja zadaję sobie pytanie, czy my wiemy, o kim mówimy. To jest Voldemort. Voldemort, który nigdy nie zatrzymał się przed niczym, jeżeli to coś blokowało mu dostęp do tego, czego on sam pragnął. Voldemort, który pokonywał wszelkie przeszkody do tego, by stać się tym, kim się stał, by zyskać nieśmiertelność, by zyskać władzę. I tak naprawdę nie ma w nim ani krztyny ciepłego uczucia, nie ma w nim niczego, co moglibyśmy postrzegać jako choćby odrobinę litości, żalu, przyjaźni czy czegokolwiek innego, żadnych ciepłych odczuć.
Dlatego też zadaję sobie pytanie, czy zabicie Snape'a byłoby dla niego jakimkolwiek problemem, czy też po prostu rzuciłby to zaklęcie Avada kedavra, gdyby uznał, że może to zrobić. No właśnie, gdyby uznał, że może to zrobić. A dlaczego Voldemort mógłby uznać, że nie może tego zrobić? Żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, musielibyśmy skupić się bardzo mocno na różdżkarstwie, nad tym, co czyni kogo panem różdżki, jakie różdżka ma ograniczenia. Bo zauważcie, kiedy dochodzi do pierwszego pojedynku Harry'ego z Voldemortem, którzy dzierżą w swoich dłoniach bliźniacze różdżki z bliźniaczym rdzeniem z pióra, z ogona tego samego Feniksa, okazuje się, że te różdżki niechętne są, by walczyć ze sobą, wobec czego dochodzi na przykład w Czarze Ognia do tego, gdzie zaklęcie Expelliarmus Harry'ego i Avada kedavra Voldemorta łączą się i w zasadzie żadne z tych zaklęć nie działa jak powinno, natomiast łączą różdżki, zmuszając różdżkę Voldemorta do Priori Incantatem, czyli do pokazania ostatnich zaklęć, które za pomocą tej właśnie różdżki zostały rzucone. Wówczas to Voldemort staje twarzą w twarz z widmami osób, które uśmiercił. Wówczas to Voldemort po raz pierwszy w swoim życiu stawia czoła tak naprawdę niemocy. On nie jest w stanie zapanować nad tym, co robi. Różdżka odmawia mu posłuszeństwa. Dochodzimy później oczywiście do sytuacji w Insygniach Śmierci, kiedy widzimy Voldemorta, który właśnie zdał sobie sprawę z faktu, że jego własna różdżka nie pomoże mu unicestwić Harry'ego Pottera i że potrzebuje do tego celu innej różdżki. Wobec tego zabiera Lucjuszowi Malfoyowi jego własną różdżkę, wierząc, że ta różdżka w końcu zechce być mu posłuszną, zechce uśmiercić wielkiego, niezwyciężonego Harry'ego Pottera. I tym razem Voldemort jest w błędzie, bo kiedy staje naprzeciw Harry'ego Pottera, to znaczy nie staje, kiedy frunie naprzeciw Harry'ego Pottera i różdżka Lucjusza Malfoya wycelowana w Harry'ego zostaje roztrzaskana mocą zaklęcia Harry'ego, Voldemort na pewno zdaje sobie sprawę, że z tymi różdżkami coś jest nie tak. Oczywiście moglibyśmy tutaj zrzucić winę na fakt, że Voldemort nie pokonał Lucjusza Malfoya i dlatego ta jego różdżka nie chciała mu być posłuszna. Z drugiej jednak strony, czy Lucjusz Malfoy w chwili, kiedy na żądanie Voldemorta oddaje mu różdżkę, czy on sam w tym momencie nie zrzeka się tak naprawdę panowania nad nią? Czy on w tym momencie tak naprawdę nie zostaje pokonany, mimo że nie zostało rzucone żadne zaklęcie? Wydaje mi się, że to jest bardzo prawdopodobne. Jednak zauważcie, kiedy Voldemort stara się własną różdżką zabić Harry'ego, nie udaje mu się. Kiedy stara się cudzą różdżką zabić Harry'ego, nie udaje mu się to. Wreszcie Voldemort stwierdza, że musi zdobyć tę najpotężniejszą różdżkę na świecie, najpotężniejszą w świecie czarodziejów, czarną różdżkę, która, co do podejrzeń Voldemorta okazuje się nie należeć do niego, bo ta różdżka zdaje się należeć do Snape'a. I teraz stajemy w obliczu Voldemorta stojącego przed Snape'em, kiedy Voldemort wie, że musi zabić Snape'a, by różdżka, którą dzierży w dłoni, stała mu się posłuszna. Voldemort, który ma w pamięci fakt, że poprzednie różdżki nie chciały go słuchać, ma teraz świadomość, że ta, którą trzyma w dłoniach, na pewno go nie posłucha. Albo przynajmniej jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że go nie posłucha. Jeżeli zwykła różdżka z piórem z ogona Feniksa odmawia mu posłuszeństwa, jeżeli różdżka zabrana Malfoyowi odmawia mu posłuszeństwa, to czy najpotężniejsza różdżka na świecie, w momencie, kiedy Voldemort skieruje ją przeciwko jej prawowitemu panu, nie odwróci się przeciwko niemu samemu? Być może Voldemort nie użył Avada Kedavry z bardzo prostego powodu, ponieważ bał się, że rzucając zaklęcie uśmiercające na Snape'a różdżką, co do której podejrzewał, że należy do samego Snape'a, ta odpali do tyłu, że ta pochłonie swojego właściciela zamiast wykonać jego rozkaz. Nie jest to do końca błędne założenie, oczywiście pomijając fakt, że Snape nigdy nie był panem Czarnej Różdżki, bo przecież widzimy, że kiedy Harry staje naprzeciwko Voldemorta, kiedy Harry jest panem Czarnej Różdżki i Voldemort rzuca Avada Kedavrę na Harry'ego Expelliarmus, to ta różdżka Voldemorta nie słucha. Odskakuje, wyskakuje mu z ręki. Wcześniej ta sama różdżka nie była w stanie zabić Harry'ego Pottera, bo kiedy Voldemort rzucił czarną różdżką Avada Kedavrę w zakazanym lesie, Harry co prawda padł, powiedzmy to bez życia, ale tak naprawdę różdżka osłabiła moc zaklęcia rzucanego przez Voldemorta do tego stopnia, że to zaklęcie jakkolwiek nadal potężne, bo Avada Kedavra jest bardzo potężnym, morderczym zaklęciem, tak naprawdę była w stanie zabić tylko Horcruxa będącego częścią Harry'ego, ale też powaliła samego Voldemorta. Więc Voldemort nie do końca był głupi w myśleniu, że rzucając Avada Kedavrę na Snape'a może tak naprawdę zaszkodzić samemu sobie. I to właśnie tutaj, a nie w jakiejś litości, nie w jakimś poczuciu, nie wiem, przyjaźni czy wierności, lojalności chciał oszczędzić Snape'a. Nie dlatego, że było mu przykro samemu zadać mord Snape'owi, czy że bał się, że Avada Kedavra w jego dłoni nie zadziała, lecz właśnie z tego powodu, który naprawdę kierował Voldemortem od samego początku. Strach o samego siebie. To, żeby nie zrobić niczego, co może mi samemu, wielkiemu czarnemu panu zaszkodzić. Być może właśnie dlatego Voldemort zdecydował się wykorzystać węża, bo łatwiej wykorzystać węża do zabicia kogoś niż różdżki, która może mnie nie posłuchać, prawda? Tak samo jak łatwiej byłoby zadźgać Harry'ego nożem niż rzucać na niego zaklęcia, o czym mówiliśmy z czytaczową w jednym z pierwszych odcinków Absurdów w Harrym Potterze. Takie jest moje wyjaśnienie teorii w tym temacie. Voldemort zabija Snape'a nie za pomocą różdżki, a węża, ponieważ boi się, że różdżka nie będzie mu posłuszna, gdyż ta odpowiadać ma wedle jego uznania samemu Snape'owi. Dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie. Tymczasem jeszcze raz gorąco was zachęcam, obserwujcie nowy profil Media Rodziny na Instagramie. Pamiętajcie, jeżeli do końca tygodnia zbierze się tam minimum 10 tysięcy obserwatorów, robimy mega wypasiony potterowy konkurs, a jeżeli się zbierze jeszcze więcej, to może dorzucimy jeszcze kilka nagród fajnych. Działajcie, wierzymy was!
No i do dzieła! Ruszajcie i dajcie znać, co oczywiście sądzicie na temat tej teorii. Czy zgadzacie się z moją wersją, dlaczego Voldemort zabił Snape'a w taki, a nie inny sposób, czy też macie może jakąś własną teorię autorską. Dajcie znać. Subskrybujcie kanał, jeżeli wam się podobało i trzymajcie się ciepło. Cześć!